Cześć! Dziś pokażę wam, jak zrobiłem taki oto naszyjnik i taki. I pokażę, jak sprawiłem, że za duży na mnie sygnet, który wcześniej mi spadał, teraz się trzyma mojej ręki.
Missing someone. Love with all your.
Ok, będziemy potrzebować prostych rzeczy. Sznurek, nożyczki, taśma klejąca, ja mam taśmę papierową, miara, wosk, ja mam tutaj taką małą świeczkę, papier ścierny, a także gorący klej. Będziemy również potrzebować jakiejś zawieszki. Ja w tym przypadku użyłem sobie takich małych figurek. Kupiłem to jako figurki. Figurki nie wiem, czy to są jakieś miedziane, stalowe i obydwie te figurki miały dziurki, przez które mogłem przewlec sznurek. Ta żaba ma dziurkę w, w monecie, którą trzyma w, w buzi, a słonia powiesiłem za trąbę. Robienie naszyjników zacząłem od odmierzenia naszyjnika, który już mam i który na mnie pasuje. Z tego, co wynika z mojego naszyjnika, <laughs> jaki rym, to potrzebujemy czterdzieści pięć centymetrów długości, ale mnożymy to razy dwa, czyli do wykonania jednego naszyjnika będziemy potrzebować około metra sznurka. Przewlekam sznurek przez otwór, właśnie musicie się upewnić, czy wasza figurka, czy wasza zawieszka, czy coś takiego, co chcecie przerobić na naszyjnik, no ma taką możliwość, żeby przewlec przez nią sznurek. Cześć, mała wzmianka. Na filmie niestety nie widać, jak robię to krok po kroku, więc zrobiłem zdjęcia, żebyście mogli zobaczyć, żeby było to czytelniejsze. Koniec ogłoszenia, wracamy do filmu. Ze złożonego na pół sznurka robię pętelkę i zaciskam ją blisko zawieszki. Dzięki temu trochę fajniej to wygląda i dzięki temu jeszcze zawieszka będzie zawsze zwrócona w dobrą stronę. Przy robieniu tego wszystkiego pomagałem sobie mocno taśmą. Przyklejałem taśmą sznurek do biurka i w taki sposób nie plątało mi się to wszystko. W ogóle co do przygotowania, to sznurek zaczął mi się bardzo plątać i nawinąłem go na kawałek papieru. Mamy już węzeł, nasza ozdoba nie ucieknie i teraz możemy zawiązać sznurek nawzajem jakby. Chodzi o to, żeby zrobić taki mechanizm, dzięki któremu poprzez rozsuwanie będziemy dostosowywać, jak długi jest ten naszyjnik. No, widzicie po prostu, jak to działa, widzicie, że to działa. Zależnie od sznurka te węzły będą chodzić gorzej albo lepiej, a jeśli chodzą wam ciężko, jeśli ciężko się to rozsuwa, to możecie po prostu nawoskować ten sznurek. Przejedźcie kilka razy tym sznurkiem po wosku i powinien zacząć płynniej chodzić. Ja kupiłem ten sznurek w pasmanterii. Możecie poszukać w swoim mieście, pochodzić po pasmanteriach, popytać, czy mają taki sznurek. Możecie spytać o sznurek woskowany, bądź taki, no taki zwykły, okrągły sznurek. Fajnie się prezentują te naszyjniki, nawet dwa naraz założone. Po prostu jeden obniżamy sobie trochę, a drugi robimy wyżej, przesuwając tymi węzłami.
Ok, a teraz pokażę wam sposób na to, by zmniejszyć sygnet, pierścionek, który jest dla nas za duży. Kupiłem ten pierścionek przez internet i był tylko jeden rozmiar i stwierdziłem, ok, skoro na jednej dłoni mam pięć palców, no to mam zwiększone szanse, że akurat trafię na dobry rozmiar sygnetu. No niestety nie trafiłem, sygnet jest mi bardzo, bardzo za duży na każdy palec i przypomniało mi się, że gdzieś w internecie to widziałem, albo może mi się to przyśniło, bo teraz nie mogłem znaleźć tego sposobu. Za pomocą gorącego kleju sprawimy, że pierścionek będzie ciaśniejszy. Na początku nałożyłem troszeczkę kleju, ale bardzo szybko odpadł, więc sobie pomyślałem, ok, musimy sprawić, żeby ten klej się trzymał tej powierzchni metalu, więc wziąłem papier ścierny, poprzecierałem kilka razy, kilka razy przyklejałem klej, poczekałem chwilę, aż ostygnie, przymierzałem, jak był za ciasny, to odczepiałem ten klej, robiłem to wszystko jeszcze raz, czasami ten klej sam się odczepiał, gdy tego nie chciałem, ale ostatecznie, gdy mocno porysowałem pierścionek wewnątrz papierem ściernym, to jednak ten klej się przyczepił, trzyma się i działa. I tak oto zrobiłem dwa naszyjniki, których się nie spodziewałem, że zrobię, bo zamawiałem sobie ten pierścionek, zamawiałem sobie dwa inne naszyjniki i zamówiłem sobie takie małe figurki. Mówię, ale fajne figurki za trzy złote czy coś. Pierścionek w ogóle też kosztował jakieś sześć złotych albo dziewięć, już nie pamiętam. Na początku jak zacząłem robić ten film, to myślałem, że przerobię takie naszyjniki i zrobię z dwóch tych naszyjników zrobię jeden taki większy, ale stwierdziłem, że jednak fajnie to wygląda, taki ciasny, fajny surferski naszyjnik. No, także ja idę surfować, bo są duże fale na jeziorze. Żartuję, nie ma dużych fal, ale jest fajna biżuteria, którą zrobiłem dzisiaj z wami. To do następnego filmu!